Ale już, już żyjemy!
Do środka, miło, miło, nie tak szeroko, nie tak szeroko, nie tak szeroko.
Jakby... Kurwa.
Spokojnie, nie, nie, miło się mogą.
Wiktor, Wiktor, mówiłem, że masz grać w środku. Nie schodź mu. Kurwa, nie było. Ty, tyle co mu mówiłem, a on szedł kurwa jako jedenasty. Au.
Nie pchaj, Artur!
On gdzie? Tak?
No, no.
Na raz? Patrz.
Stary wstawał do
Nie ma miejsca tam, Janku, tam nie gramy! Szybciej ustawiam!
Dawaj Szymon, szybciej, szybciej.
Kacper, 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 odcinamy! Nie może. Mati musi, musi, nie może przejść tam piła. Michał za niego. Brawo, Alan. Utrzymaj!
Wiktor pod grę.
Spokojnie.
I spokojnie, Szymon, teraz. Dobra, trudno, Kacper, chodź, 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 Kacper, chodź! I wytrzymaj, wytrzymaj, Kacper!
Miłosz dychnij, do środka zejdź sobie i dychnij.
Zejdź do środka, Miłosz. Poszanuj. Tak, przegraj na drugą.
Tak jest, przegraj!
Druga, Miłosz, do podania, do podania.
Tak, tak, szybciej gumiś!
Dobrze.
Brawo.
Aj, za późno gumiś,
Popatrz teraz!
Teraz, teraz masz zejść.
tak robi!
Tak, o to
Brawo,
Tak robi
chodzi.
wjeżdżaj!
gumiś!
To jest gra.
Nareszcie, pi pierwszy raz coś... Dobrze, Bartek.
Mati, czemu tak szeroko, Mati?
A, panie sędzio!
Mati, z której strony ty go atakujesz od środka? Masz stać.
Ale powiem ci, że no, no, no.
Mati, czemu tak szeroko?
Pogo, pogo. Dobra, Michał ma tam, Michał, ale kryjemy.
Jak tam ręka?
Patrz, uważaj, uważaj, Sahin, uważaj. Ojej, Michał. Wyżej, wyżej! Mati! Nie śpi! Mateusz, żyjemy! Jak ty stoisz, Mati? Ustaw się normalnie! Gumiś!
Szybciej, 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 Oskar, szybciej. No.
Daj, tutaj, kurwa, Piotrek. No tak ustawiasz, kurwa, za numer dwa stronę.
Znowu jest źle, bo źle stoisz cały czas.
Oskar, nie graj mu takiego pasa.
Patrz Kacpra! E no. Dobra, graj, graj, chodź Gumiś, wstawaj!
Graj!
Tak, tak, dobrze, już.
I wyczekaj tam środek, wyczekaj środek. Trzymaj, trzymaj piłę, jest piła, jest piła, brawo.
Nie, to jest na za metr, kurwa, i to.
Masz Kacpra, szybciej. Ale
Dlatego...
Wiktor, Wiktor, jak go wprowadza, przejdź do przodu.
Gumiś, graj mu w nogi, nie do przodu.
Wiktor, tłumaczyłem ci, masz być w środku.
Gumiś, Gumiś, zobacz, jak on wygląda przy obrońcy.
Element zaskoczenia ma być zajście do boku.
Graj mu w nogi.
Już, spokojnie. Patryk wyżej. Michał, pięć minut.
Kacper, co? Co, boimy się? Czemu się boimy zagrać cokolwiek innego? Co? Co jest za źle? Kacper, idealnie, ale Artur, Artur trafić!
Teraz Grzesiu do, dobrze zszedł do boku, tak? Bo centra miał press.
Brawo Janek, super! Brawo, brawo Szymon, brawo!
Dobrze.
Spokojnie,
Niżej, Oskar,
Spokojnie.
spokojnie.
niżej! Kurwa, oni muszą niżej. Musi Oskar, kurwa, chociaż odskoczyć trzy metry. Bo jak mu nie odskoczy, to jest właśnie ta sytuacja.
Dominik, ty zaczynasz! Domino! Ty nie możesz być do środka, powinien być pierwszy.
Kacper, pomyśl jak stanąć! Sahin, Sahin!
Oskar do środka wyjdź!
Spokojnie, bo Michała nie ma. Artur zdecydowanie, Kacper też.
Domino, ty powinieneś być pierwszy.
Aj, ale Gumiś za szybko.
Nie może! Nie daj, Bartek!
Wytrzymaj, wytrzymaj! Nie może przejść. Bogo, dawaj, dawaj do tyłu! Zamykaj Gumiś, zamykaj, zamykaj. Czekaj Mati, czekaj Mati, czekaj, czekaj na niego już, spokojnie, spokojnie. Gumiś! Bogo, gdzie ty biegniesz? Bogo, no gdzie ty biegniesz? On wprowadza, a ty tyłem i biegniesz nie wiadomo gdzie.
Dobrze, Miłosz.
Szalałeś!
Spalony.
Mateusz, patrz co się dzieje, nie odwracaj się do gry! Plecami!
Jest? Dwa jeden?
Gramy zawsze.
Spokojnie, ej! Oskar, nie tak wysoko.
Dobra, Wojtek, zbieraj się. Walcz. Wybieraj się.
Moje zdanie jest takie, to co ja mówię.
To sobie
To co ja mówię. O, nie, trzeba powiedzieć. Po stracie piłki za bramką oni mają oni mają oni mają zrobić dużo pressingu średniego.
Dobrze, Miłosz. Tak, dawaj. Dobrze. Wiktor, patrz, zostań powoli, a ty chodź na, na, na dwójeczkę.
Oni powinni teraz się ustawić w pressingu średnim kompaktowo. I od, te, od tego ten.
Tak. Powoli. Teraz powoli.
Nie, nie, zobacz.
Wiktor, spokojnie. Nie, nie, nie. Wiktor.
Przesunąć się.
Tam ma być Patryk.
Zobacz.
Patryk, co ty na wakacjach jesteś? Patryk, nie chce ci się?
Gumiś, ale czemu się pozwoliłeś dogonić?
Michał, zobacz.
Dobra.
Co? Mati nie, Mati nie, Michał jest.
I postawił go za ten.
Gumiś, Gumiś, stracimy piłę niepotrzebnie. Szybciej przesuwaj!
Nie grali, mniej więcej, nie to zmęczenie.
No weź.
To mnie jest wszystko. Nie ma co tego, nie rozumiesz, bo Michał to to jest normalne. Dobrze i przegraj spokojnie, szanuj piłkę.
Miłe!
Nie graj mi tak, Dominik!
Graj z Kacprem!
Trudno, utrzymaj, spokojnie, utrzymaj, utrzymaj.
Potem. Weź mu.
Do gry, Wiktor!
Nic Gumiś, spokojnie, brawo.
Dobrze, dobrze.
Zmiana, panie sędzio.
Dominik, Dominik, przegraj się z Oskara.
Kacper, chodź. Kacper, z przodu, powalczcie, wytrzymajcie, dobrze?
Po co było? Po co?
Chodź, chodź, chodź.
Miłosz, szanuj piłkę, bo to szkoda takich strat.
Pogo, Pogo! Musisz być cały czas
Miłe,
Co ziemi?
skoncentrowany.
miłe, na swoją pozycję.
Bo on tu ograł naszego rywala
Panowie, każdy na swoją
Powrót!
na piłę.
pozycję.
Grzesiek, za, za szeroko jesteś.
Nic by się nie stało, jakbyś go wygrał.
Wiktor, kur... Dwa mać.
Bo to jest wina Patryka.
Mati, Mati! Mati, on tu czeka!
Bo to jest wina Patryka, bo Patryk nie będzie, a Wiktor z rozpędu
Mateusz, on tu czeka, schodzi, a ty walisz do gościa! Gumiś, jak ty stoisz, Gumiś?
wybiega w dać, tutaj Miłosz będzie wrócił, wtedy pierwszy Miłosz pomyślał tylko i jeżeli cztery na cztery pomyłkę.
Jest, jest tam taki ten, ja tam to robiłem na przykład. Jest pięciu, pięciu na trzech, nie? Zawodnicy ofensywni stosują, a defensywni muszą, muszą bronić. Dlatego wtedy wiesz, ty się układasz piłkę, też dziewiątka, dziesiątka, później są właściwie gracze
Brawo, Janku! Jasno!
No się teraz mieli zaatakować, no. Nie ty, Wiktor! Wiktor, nie ty! Wiktor, chodź tutaj dalej, głębiej, Patryk!
O.
O, tak ma być!
Tak ma być. Grzesiu, jeszcze.
Ale jest
O,
Tak!
miejsce!
tak ma być.
Patrz, Wiktor!
Ala!
Widziałeś to? Zostań, Wiktor, jeszcze nie podchodź, nie podchodź!
Spokojnie, masz dużo miejsca!
Tak. Grzesiu, jeszcze bardziej do środka, Grzesiu. O, tak.
Nie na kozioł, nie na kozioł!
Dawaj, dawaj, Gumiś, dawaj, Gumiś, bo widać!
Jezus Maria! Spokojnie!
Aj, dobra, dobra, Michał, zamknij, Sahin, Sahin, środek, środek!
Dominik, to jest pas!
I już niżej, już niżej! Pogo, spóźniony, Pogo! Pogo, tragedia! Przestałeś grać! Pogo, przestałeś grać!
Panowie! Panowie, w środku więcej spokoju, nie takie kwasy!
Co ty robisz?
Przecież panowie, przecież to ciężko to coś z tego zrobić!
Masz gościa na piłę przy nodze, to kasuj to, a nie dajesz mu wjeżdżać!
Szanujcie piłkę!
Pracowaliście godzinę na wynik, a teraz co?
Spokojnie, Wiktor, nie! Wiktor, nie tam!
I
Nie, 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 nie! Chodź bliżej, chodź! Chodź! Teraz! Miłosz!
Teraz tak, widzicie, jak linia obrony teraz jest?
Panowie, rewelacja, no tak.
Tak ma linia obrony grać. Tak jak teraz jest.
Bo takie co innego. Dobrze, brawo! Dobrze! Już szybciej, szybciej!
Źle, Janek, po co?
Nareszcie! Dograj mu!
Za łatwo, Pogo, za łatwo, Janek!
Brawo, panowie!
Janek!
Widziałeś to?
Po co nie jest tam atak na połowie?
Ale przecież normalnie się...
Po co?
Pierwszy raz normalnie wrócili i tak zrobili, jak powinni, jak powinni to robić.
Mieliśmy moc wygrać w tym zmęczeniu!
Spokojnie, Wiktor, nie!
A wy szalejecie!
Spokojnie! Patryk, Patryk! I teraz ty siadasz! Ty siadasz, Wiktor! Tak! Brawo! Tak jest!
Ale mu zagrałeś, ale mu zagrałeś.
A tak, a tak, do końca!
Dobrze, teraz, teraz do końca! Tak jest, łapiemy!
Jest Wojtek, jest Wojtek.
Patryk, odcinaj!
O!
Brawo, panowie!
Aj, lepsza piła, Mati.
Drugi raz piłkę odzyskaliście po pressingu.
Ale teraz bardzo duży błąd Patryka. Wiesz dlaczego? Bo Wiktor walczy piłkę, a, a,
Artur za wysoko!
No, on stoi, no.
a on stoi.
Graj piłką!
Szymon, Szymon, dziura poza grą!
Ale chodź.
No.
Wiesz, co się wywiązało to, to, że teraz mamy cały czas piłkę? To to, że oni prawidłowo założyli pressing.
Czekaj, Wojtek, czekaj!
Przez to, że później prawidłowo stanęli po stracie piłki, tak?
Tak.
Ale mówię, gramy tylko nie wszystkie minuty, bo to nie mówię, nie?
No. Środek!
Patrz, patrz!
Brawo, wyszedł dobrze w odpowiednim momencie.
Wszystko jest za wolno!
Zobaczcie, jest kurwa dwójka i trójka.
Tak.
Gdzie? Dwóch weszło. Jeżeli wychodzimy, to już kurwa wynik.
Znowu! Jacek. Dawaj.
Nie, bo ja
Ale z Krysiem, z Krysiem! Najpierw zmiana! Do końca muszę znowu.
I on, on to właśnie, jak nie słuchaj, to wysiądź i, i, i na zwolnienia.
Brawo, Pogo!
No po to my się produkujemy trenerem.
Dawid Mały.
Słuchajcie, czy, czy wie o, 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 co, o co chodzi.
To kilka sekund już jest mały, bardzo mały.
On mówi, nie, nie wiem za bardzo, bo nie a my gadaliśmy godzinę czasu.
Tutaj. Szymon. Nie to, patrz, patrz.
Niepotrzebnie puszczaj.
Siądź sobie, siądź sobie, Michał.
Oj.
Siądź sobie, Michał. Przegraj! Przegraj szybciej, Bartek!
Już Michał niżej, już Michał niżej. Mati, czemu ty jesteś tak głęboko? A gdzie jest Gumiś?
Nie, no dawaj, no nie, nie, nie.
Ale teraz to jest, tam to na pewno jest.
Gumiś! Mati wychodzi, a ty jesteś za nim, za nim ty idziesz.
Ale nie może, no, tak może nie wiedzieć opóźnienie czasu.
No to wypchnij Jacek Matiego do pomocy. Powiedziałeś mu coś, że jesteś za nim.
Chodź, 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 chodź. Patryk, pogubiłeś te... Po, po...
Można, gra Jacka, już piła!
Wiktor, ty powinieneś tu być. Tu...
Daj za wolno!
Dobrze, Bartek.
Oskar czternaście trzyma.
Dobrze, spokojnie. Szanuj, szanuj, przegraj. Tak jest, brawo. Brawo.
Kogo twoja, mu nie może przejść!
Brawo.
Kasuj, kasuj, Janek, patrz!
Spokojnie, Bartek, czas!
Czas!
Brawo Janek, bo była groźna. Alan, cały czas jesteś na linii przyklejony.
Ale strzelaj, strzelaj. Michał, głowa do góry i nie, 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 nie płacz, bo nie, nie masz siły płacz.
Jacek, no zobacz.
No to dlaczego płaczesz?
Musisz zdążyć.
No to bo krzyżną. Trzy w szatni, to, to chodź, to chodź, jak wytłumaczysz mi, chodź, teraz wytłumaczysz mi, czy wiesz, jak, jak pressing założyć, chodź. No chodź, Michał. No, chodź. To będę wiedział wtedy, że spałeś w szatni, że tutaj spałeś. No, no. I nie płacz, bo to nie, bo to nie na tym polega.
Czujnie Alan, ręce!
Tu chodzi o szacunek dla mnie, do, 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 do trenera i do kolegów.
Alan, jak klocek! Jak klocek! Nie mogą tak strzał oddać, chłopcy!
Dobra, a jak się
Jak mogą tak strzał oddać? Kto tam jest pomocy? Michał! Jacek!
Odcinać pytanie.
Jak mogą tak strzał oddać? Alan, jak klocek się wybiłeś. Zero dynamiki w tym ruchu.
No, chodź.
dziesięć minut ta piłka leciała.
Dobra, siądź, siądź sobie. Dobrze, spokojnie, Miłosz, spokojnie, spokojnie, graj.
Jak tak można?
Dobrze. Nie.
Alan, zrób krok i złap piłę, a ty bo przewaliłeś po prostu.
Miłosz, Bartek, przejdź do środka, Wiktor, Wiktor do Bartka miejsce tutaj, a ty bardziej w środek.
Nie żyjesz, na nogach nie ma pracy w ogóle.
O, brawo.
Stój tam dalej w bramce przyklejony.
Wiktor, teraz ty. Brawo. Teraz Wiktor wjeżdżasz, wjeżdżaj, ścinaj.
Pogo, znowu to samo, Pogo.
Spokojnie, szanuj piłkę.
Gdzie Jacek, domu? Dawaj Kacper, chodź. Nie mogę.
O Jezu, Bartek, prosta piłka.
Daleko Kacper.
Zobacz, jak, zobacz, jak my gramy tak wysoko. Ale gdy jak oni podejdą
Dla Jacka do środka, biega jak.
Graj. Zmień! Brawo, przegraj! Miłosz, ale to chodź, chodź!
Miłosz, to jest twoja piłka.
Oskar do gry! Dobrze, Miłosz, brawo. Dobrze, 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 popatrz, popatrz, dobrze. Asekuruj, dobrze. Dominik, ale w tym momencie musisz podejść bliżej, żeby go zasekurować.
Ja Petryń do Jacek.
No pomocy. Ale tu, jak może, no, on oddaje strzał, a kto gra w pomocy? Linia pomocy musi od razu zablokować. Staliście z zawodnikiem, trzeba wyskoczyć do strzelającego. On wali ze stu metrów i wali w okno, a ten jeszcze jak kłoda się tam rzuca. Taki ciąg błędów powoduje, że tracimy gola. Jednego za drugim.
Znaczy, że
Przestaliście myśleć. Mówiłem, że na zmęczeniu trzeba grać mądrzej.
zaczęło wyglądać.
Wyskakujecie do zawodników w środku, czy nie?
Można to byłem tam się, ale
No to myśleć trzeba. Siadamy teraz.
to
Bo my, bo trzeba odpowiadać za to, odpowiada i ten. A
Czemu my tam stoimy? Ja, Mati, czemu my tam stoimy u siebie przy bramce?
Ale do gry! Sześć
Dobrze, Alan, i graj. Play, good play.
Oskar, chodź tutaj bliżej, chodź tutaj.
Tak jest.
Brawo, Bartek!
Brawo, Alan.
Panowie, powrót! Wiktor na swoje miejsca!
Grzesiu! Wężej do środka! Nasze, spokojnie!
Spokojnie!
Spokojnie, miły.
Do gry, do gry!
Nie gubisz, nie atakuj w takim przypadku.
Dobrze.
Czekaj, czekaj.
Pode
Kacper,
Je, Oskar, Oskar, odskocz!
podejdź mu!
Brawo! Oskar, trzeba mu skoczyć. Wprowadzaj, tak, jedź! Wprowadzaj!
brawo, Pogo i piła.
Stempel!
Super, Wojtek, utrzymaj! Wojtek, bo ty się orientujesz, jak już jest piła przy tobie! Masz żyć i czekać na to, zmiana, panie sędzio! Alan, chodź! Wojtek! A jak zagrywa, to ty masz być czujny! A nie orientować się, jak już piłka cię mija! Stałem na skórkę, rewelacja. A tak się rzuciłeś. Buty były przyklejone i tylko się położyłeś. Tylko się położyłeś. A nie szło zrobić kroku i ją złapać. Tu masz być ruchowy, przecież to jakbyś się dobrze poruszał, to byś sobie ją na klatę przyjął.
Patryk! Patryk!
Jakbyś tylko zrobił dwa kroki w bok.
Chodź!
W tą stronę, gdzie ci leciała. No ale nogi zostały i... Nie było tak?
Mati, Mati, jak ty stoisz, Mati!
Miłe, miłe! Dawaj!
Szybciej,
Gumiś, no gdzie ty
Tak!
szybciej!
stoisz,
Wprowadzaj,
Oskar!
Gumiś?
wprowadzaj!
I znowu ci brakuje za chwilę, bo stoisz pięć metrów za linią obrony.
Patrz, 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 Bartek.
Tak to ma.
Brawo!
O, tak to ma.
Panowie, nareszcie to tak ma to wyglądać.
Gumiś, gdzie ty stoisz? A cała linia obrony, a ty jesteś pięć metrów za nimi. Po co tam stoisz?